Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, kochani. Ha, jesteśmy. Witam Was bardzo serdecznie w ten piękny piątek, piąteczek, piątunio. Zaczynamy żelazny poranek. Moi drodzy, od razu szykujcie sobie mini bandy. Ja już wczoraj o tym mówiłam, dzisiaj powtarzałam. I jeszcze raz, mamy jeszcze około minutkę do rozpoczęcia, do tego, żeby wszyscy dołączyli do naszej transmisji. To są takie gumy rozciągliwe. Piszecie mi o tym bardzo często. Olka, zróbmy coś z tymi gumami, bo dawno nie było. My lubimy gumy, bo <laughs> gumy ja napisałam w opisie. To jest taka mini siłownia, którą można ze sobą wszędzie zabrać i stanowi fantastyczny opór dla naszych mięśni i ćwiczenia dzięki nim. My możemy robić te ćwiczenia bez gum. Jak nie macie, to się w ogóle nie przejmujcie. Proszę się nie wyłączać. Nie, nie, nie. Ćwiczymy po prostu bez gum. Tylko to będą takie ćwiczenia tak jakby bez obciążenia. A wiadomo, że nasze ciało lubi obciążenia, bo nasze ciało lubi, jak są aktywowane mięśnie, bo wtedy dzięki tym mięśniom jest tak szybszy metabolizm, ładniej wygląda sylwetka, yy, zapobiegamy siłom grawitacji, czyli to, co nam opada, a my nie chcemy, to po prostu przestaje, bo jest takie ujędrnione, bo jest takie wzniesione. I dzisiaj właśnie nad e, wzniesieniem, nad ujędrnieniem będziemy pracować pośladeczków, tarararara. Uda będą mocno pracować, no i też brzuch, czyli wszystko to, co dziewczyny i chłopaki lubimy najbardziej. Ja tylko się z Wami przywitam, bo widzę, że jest nas już taka duża gromada. Kto był na poranku w T V P Info? Oglądaliście? Trochę się porozciągaliśmy. Bardzo mi się przyjemnie ćwiczyło <laughs> z panami redaktorami, którzy weszli w garniturach, ale każdy dzielnie przechylał głowę w jedną i w drugą stronę. Jak znajdę linka, to zamieszczę, chyba jest na grupie Żelazne Dziewczyny też posty o tym. <laughs> Fajnie, było naprawdę wesoło, no doładowałam się super energią, a teraz jeszcze żelazny poranek z Wami. Iwonka, dzień dobry, Aga, hej, jesteśmy. Zuzia, dzień dobry w, pie- w piękny piąteczek, tak, na, na żelazny żela- poranek. Moja mama jest super, bardzo, bardzo się cieszę. Madzia, mój brat jest, dzień dobry, ja też miałem wczoraj trening intensywny, uda mnie strasznie szarpią. Radziu, napisz, napisz, co ty tam robiłeś. Dobra, dzień dobry, jest energia, zawsze jest energia, Madzia. To co? Mamy gumy? Jesteśmy, na razie gumy odkładamy, bo wiecie, musimy się najzwyczajniej w świecie rozgrzać. Stajemy, nasz, jak nie mamy gum, to też ćwiczymy. Stajemy szerzej niż biodra, palce na zewnątrz i plie. Schodzimy y, nisko biodrami Plecy zachowujemy wyprostowane, nie pochylamy się do przodu ani do tyłu, a kolana kierujemy pięknie na zewnątrz. Tak jest. Rozgrzewamy nasze uda, rozgrzewamy nasze kolana, już wyciągamy boki tułowia, podciągamy kość ogonową pod siebie, wciągamy delikatnie brzuch. Jest nam po prostu dobrze i przyjemnie. Wiecie, to jest nasz piątek, piąteczek, piątunia. Coś, co lubimy naprawdę mocno. To co? Jeszcze takich sześć powtórzeń. Sześć, pięć, ćwiczymy, moi drodzy. Trzy, dwa, jeden. Zostajemy w takim rozkroku i teraz przenosimy ciężar ciała z jednej nogi na drugą. Z jednej wyciągamy się i na drugą. Świetnie, z jednej nogi i takim okrężnym ruchem na drugą. Takie łagodne ruchy. Rozgrzewamy się. No, ciało musi być przygotowane do tego treningu z minibandami, które nas zaraz czeka. I bach, i bach. I przenosimy ciężar ciała z jednej nogi na drugą i łagodnie poruszamy ramionami. Cztery, trzy, niziutko schodzimy, wyciągamy boki tułowia. Jeden. Dobra, zostajemy w rozkroku, tym razem palce do środka i skłony, żeby rozciągnąć nasze wszystkie tylne taśmy. Biodra wypychamy do tyłu, a tułów, klatkę piersiową kierujemy w przód. Mhm. Jeszcze troszeczkę pępek do kręgosłupa. Aha. I wyciągamy się i wydłużamy. Cztery, jest. Trzy i dwa i zostań w skłonie, zegnij delikatnie nogi, oprzyj ramiona i tutaj też tak się poprzesuwamy, biodra w jedną i w drugą stronę, żeby się jeszcze rozciągnąć. Możemy zrobić troszeczkę szerszy rozkrok, żeby było nam wygodnie. I teraz unosimy prawe ramię i robimy takie duże krążenia prawym ramieniem. Super. I trzy. I zmiana kierunku do przodu. I raz. I dwa. I trzy. I zmieniamy rękę, opieramy się na prawej. Teraz noga lewa delikatnie zgięta. I tak samo. Trzy duże krążenia do tyłu. I trzy. I zmiana kierunku. I trzy. I dwa. I jeden. Troszeczkę zmniejsz rozkrok, połóż ręce na kolanach i jeszcze raz koci grzbiety. Jeszcze raz, właściwie pierwszy raz. Wdech, koci grzbiet. Wydech, okrągłe plecy. Wdech, wyginamy.
Wydech okrągłe, wdech wyginamy, opadamy tułowiem i z wydechem rolującym ruchem na okrągłych plecach przechodzimy do stania, kręg po kręgu. Na koniec ustawiamy głowę i krążenia barkami do tyłu. Macie to? Jedziemy dalej. A jak? Jeden do przodu, trzy, dwa, jeden. To co? Ta, ta, tam. Bierzemy nasze taśmy. Ja mam lżejszą troszkę i mocniejszą, więc teraz do pierwszego ćwiczenia założę mocniejszą na kostki. Mhm. Chwilka czasu dla Was. Pokażę ćwiczenie. Uginamy kolana i będziemy maszerować dwa razy w jedną stronę, dwa razy w drugą stronę. Cały czas taśma ma być napięta, nogi ugięte. Im niżej, tym lepiej, tym fajniejszy ruch. I wszyscy się przyłączamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Im mocniejsza taśma, tym większy opór i tym większa praca mięśni. Trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz troszeczkę zmienimy. Zobaczcie, robimy taki krok do boku, jak najmocniejszy. Dokładamy nogę i robimy wyskok. I raz, dwa, wyskok. Raz, dwa. Ale taśma ma być cały czas napięta. Ona nie może nam spaść z kostek. Jeśli nie mamy taśmy, robimy to samo bez. Jeszcze chwila. Wow, ale cardio, co? Uff. Jak najwyżej podskakujemy. Opadamy mięciutko na stopy, żeby nie pobudzić sąsiadów. Ostatnie cztery i trzy, dwa, jeden. Jest, mamy to. Podciągamy taśmę nad kolana. Ok, jesteście? Zasuwamy dalej. Dość szeroko. Stajemy szerzej niż biodra. Teraz będziemy robić przysiad. Biodra do tyłu i palce na zewnątrz. Raz, dwa, trzy i góra. Przysiad i palce. Raz, dwa, trzy i góra. Tutaj już chyba wszyscy poczujemy poślad. Trzy i góra. I jeszcze raz, dwa, trzy i góra. Dół i raz, dwa, trzy. Jeszcze trzy takie powtórzenia. Chcę, żeby dzisiaj nasze uda, pośladki piekły, żeby był po prostu ogień. Dwa, trzy i góra. Ostatni raz. Raz, dwa, trzy i góra. Dobra. Stajemy przy ścianie albo przy krześle, żeby mieć podpór. Te zewnętrzne partie teraz poćwiczymy. Opieramy się dłonią, zginamy nogę i odwodzimy zgiętą nogę do boku. Nie pochylamy się w tułowiu. Wyciągamy się. Wow, ta moja guma ma naprawdę dużą moc i myślę, że dzisiaj poślad będzie fajnie piekł. I góra, góra. Sześć, pięć, cztery, wow, trzy, Dwa, jeden. Ok, druga strona to samo. Troszkę się odwrócę tyłem, ale to będzie lepiej widać też ćwiczenie. Zginamy nogę i do boku, tak żeby noga nie przechodziła do przodu ani do tyłu. Ona ma być w jednej linii z kolanem, które stoi. Wydech, wydech, wydech. Super. Sześć, pięć. Palce podciągnięte, pięta w dół. Trzy, dwa, jeden. Uhu, mamy to. Cały czas zostajemy przy ścianie albo przy krześle, żeby się podeprzeć, będzie nam po prostu troszkę łatwiej. I teraz wznos nogi do tyłu, tak żeby mocno zaangażować pośladek. Skieruj tułów w przód. Nie puszczaj gumy, guma cały czas ma być napięta i w momencie, kiedy czujesz napięcie pośladka, czyli kiedy noga idzie do góry, utrzymaj przez sekundę ten ruch. Wydech, wydech, wydech. Jeszcze cztery, cztery. Super. Trzy, dwa, jeden. I moi drodzy, zmieniamy nogę. Noga, na której stoimy, jest też miękkie kolano, delikatnie ugięte, biodra symetryczne, kieruj talerze biodrowe do przodu i tylko ruch mięsień pośladkowy prowadzi ten ruch. Możemy tutaj dotknąć pośladek, jak on fajnie, mocno teraz pracuje. Jeszcze sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wow, mamy to. Mamy ścianę, mamy krzesło i teraz chcę, żebyśmy się położyli przy ścianie. Aha. Możemy zostać w pozycji leżenia z nogami na y, podłodze, ale chodźmy troszeczkę dalej. Oprzyjmy nogi na ścianie i teraz z tej pozycji zacznij y, odwodzić od siebie kolana. Czujecie, co tutaj się dzieje w naszych pośladkach, w naszych zewnętrznych udach? Dzieją się same cuda. Wszystko to, co bardzo lubimy. Odwodzimy, ale jeśli przywodzimy, to cały czas guma jest napięta. Huu. Dociśnij kość krzyżową. Pozwól łopatkom rozpłaszczyć się na macie. Patrz w górę. I jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Przytrzymaj, przytrzymaj mocno teraz kolana odwiedzione od siebie. Niech popracują mięśnie, niech nas zaczną palić. Ok, wracamy do pozycji wyjściowej. Guma cały czas napięta, ramiona wzdłuż tułowia. I teraz odrywamy biodra, dociskając mocno pięty do ściany i opuszczamy. Wydech. Super. Wydech. Ale przyjemnie, co? Jak tam? Napiszcie mi, <laughs> właśnie ja widzę, że wy teraz cały czas piszecie, a kto ćwiczy, ja się pytam. Ja zaraz jak skończymy nasz żelazny poranek, to ja wszystko sprawdzę, jak tam wam idzie. Cztery, I dociskamy pięty do ściany. Dwa, zostaw biodra uniesione i teraz przywodź do siebie prawą nogę. Dwa, aha, trzy, świetnie, cztery, do ośmiu, pięć, wow, sześć i siedem. Guma raczej nie powinna nam spaść, jak jest cały czas napięta. Jeśli jednak tak się zdarzy, że ona będzie się zsuwać, to po prostu najzwyczajniej w świecie ją poprawiamy. Trzy, aha, cztery, jeszcze chwila. Pięć, super. Sześć i siedem, osiem, odstaw nogę i teraz kręg po kręgu, takim rolującym ruchem połóż biodra na macie, pomalutku, pomalutku, niech ten kręgosłup tak się fajnie, przyjemnie zapadnie. Prostujemy nogi w kolanach, tak żeby były nad biodrami i teraz odwodzimy nogi od siebie i przywodzimy. Ale przywodzimy nie tak, żeby guma spadła, tylko cały czas kontrolujemy gumę. Ona cały czas ma być napięta. Wydech, wydech, wow, wydech. Osiem, świetnie. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wow, mamy to. Kładziemy się na boku. Tak, guma cały czas jest nad kolanami. E, odrywamy, odrywamy stopy, paluchy połączone i teraz odwodzimy górne kolano. No, to jest też moc <laughs> dla naszych pośladków. Okej. I ja myślę, że wy to wszyscy, wszyscy teraz czujecie. Jeśli nie ma gum, to ja Wam gwarantuję, że również bez gum te ćwiczenia dają popalić. Jeszcze chwila. Cztery. Przytrzymaj w spięciu. Dwa. I jeden. Wow, wszystko się trzęsie, o to chodzi. Teraz jeszcze na brzuchu się położymy, stopy ze sobą splecione, nie widzę tutaj, czy mnie widać, co my robimy. Mam nadzieję, że tak. I teraz unosimy nogi. Uno-, unosimy pięty, właściwie sklej ze sobą pięty, palce na zewnątrz, cały czas guma napięta i to jest ćwiczenie, które nasze poślady wprost uwielbiają. Sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, zostań w spięciu. Mhm. Policzymy od pięciu do jednego. Pięć, cztery, wysoko, trzy, dwa, jeden. Opuszczamy i przenosimy się na drugą stronę, bo musimy jeszcze drugi pośladek i zewnętrzne uda poćwiczyć. Kładziemy się na mm, przedramieniu, nogi zgięte, biodra wypchnięte do tyłu, kolana zostają, stopy połączone i teraz odwodzimy górne kolano. To dolne jest mocno doklejone, jak najmocniej. Wydech, wydech, wow, ale ogień. No, a, wypadła mi słuchaweczka. Zaplanowałam dzisiaj ogień i proszę bardzo, mamy pełen ogień, ale wiecie, z takim ogniem najlepiej zaczyna się weekend.
Bo to jeszcze tylko dzisiaj i mamy dwa dni wolnego. Cztery, trzy, dwa, przytrzymaj w spięciu, trzymaj. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wow, <laughs> mamy to. Dobra, zdejmujemy gumę i teraz położymy się, wykorzystamy naszą ścianę i takim zamaszystym ruchem przeniesiemy nogi za głowę. Możemy utrzymać tak w pionie, wtedy przyciągnąć do siebie jedną nogę, drugą, mogą być zgięte, ale jak już mamy tę ścianę, to zróbmy sobie taki um, odwrócony, taką odwróconą pozycję, która z jogi nazywa się halasana. Oprzyjmy nogi o ścianę i chwilkę sobie potrwajmy, żeby się zrelaksować. I teraz w tym ćwiczeniu to, co jest takie najważniejsze, to nie ruszamy głową. Głowa jest absolutnie nieruchoma, patrzymy na swój pępek. Mhm, relaksujemy się, możemy zgiąć sobie delikatnie nogi, rozciągnąć kręgosłup, rozciągnąć nasze poślady. Super, super, super. Podeprzyj teraz swoje biodra. Mhm. I opuszczamy jedną nogę, bach, pomalutku, kontrolowany ruch. Dodajemy drugą nogę. Biodra wypychamy do góry i rolującym ruchem opuszczamy. Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, delikatnym zamachem przejdź do e, siedzenia i od razu rozciągniemy pośladek. Zrobimy wypad, e, prawa noga do przodu, lewa do tyłu, wyprostuj tułów. Zgrzałam się na tym naszym <laughs> piątkowym żelaznym poranku. Jak się macie? Odłóż lewą rękę na ziemię i prawą jeszcze odwiedź prawe kolano. Ale przyjemności, ale przyjemności. Teraz oprzyj całą podudzie o, na podłodze, o matę i taka pozycja półgołębia. No już nie ma lepszego ćwiczenia na rozciąganie pośladka. Jeśli jest chęć, są możliwości, możemy się położyć, wyciągnąć. Opuszczamy lewe biodro, to biodro chce jak najbardziej wędrować w stronę podłogi. Wtedy to rozciąganie jest najskuteczniejsze. Podnosimy się, <laughs> zmieniamy nogę, tatam, lewa noga do przodu, prawa zostaje z tyłu. Wyciągamy się, wydłużamy, opuszczamy biodra, prawa ręka w dół i odwodzimy lewe kolano. A, jak Wam jest? Ja zaraz wszystko poczytam. Mam nadzieję, że czujecie się dobrze, że dodaliście sobie energii, pasji, nastroje. Nastroje są nastrojone na te najlepsze nasze obroty i rytmy.
I to najbardziej lubimy. I półgołąb, oprzyj pod udzie, tylna noga wyciągnięta, teraz prawe biodro dąży do tego, żeby zbliżać się do pięty, do maty. Możemy się wyciągnąć, rozciągnąć i sobie pomyśleć przez parę sekund o niebieskich migdałach. Tak, moje niebieskie migdały teraz są pod znakiem śniadania, bo jeszcze nie jadłam, więc zaraz sobie pójdę coś zrobić i chyba to będzie owsianka z owocami. Jak mi wyjdzie dosyć ładna, to wrzucę zdjęcie na story. Ajajaj, a wy co dzisiaj jecie na śniadanie? Napiszcie mi coś może jajecznego, a może coś jajecznego, może jakieś omlety. Ha. I oto jest pytanie, oto jest dylemat, co dzisiaj zjeść na y, <laughs> obiad. Dobra, jeszcze ostatnia pozycja, malasan, biodra w dół, mm, wyciągamy plecy, tak troszeczkę się poprzyciągajmy jeszcze w tej pozycji, jedna, druga stopa, podnosimy piętę. No, to jesteśmy chyba gotowi, żeby unieść ramiona i z wydechem przejść do stania, wyciągnąć jeszcze raz mocno ręce i powiedzieć wspólnie trzy, dwa, jeden, mamy to! Woo! <laughs> Kochani, jak Wam dzisiaj było z minibandami? Poćwiczone, <laughs> zrobione. Mam nadzieję, że tak. Jeśli te minibandy teraz na przykład nie są gotowe, no to przygotujcie je na popołudnie, na wieczór, bo to są naprawdę świetne rzeczy. Nie zrobiliśmy nic na ramiona, <laughs> ale ja o to zadbam przy następnych razach. Dzisiaj były dolne partie, raczej brzuch, uda, pośladki, równowaga, balanse. To, co lubimy, to, co lubimy. Okej, kochani. <laughs> Nie mam taśmy, oglądam z wielką przyjemnością. Mama, załatwimy te taśmy, a tak jak mówiłam, bez taśmy też ćwiczymy. Cześć Asiu, ogarniam synka do przedszkola, odrobię zadanie, super. Udanego dzionka dla Ciebie, dla synka w przedszkolu. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie świeciło słońce i będzie można wyjść na dwór. Dzień dobry Aniu, ja oglądam w pracy, ale na wieczór ćwiczenia idealne. Super, będę na Ciebie czekać. Oczywiście transmisja będzie udostępniona. Arletko, nie przejmuj się, bo zaraz zaczynamy od nowa. Ja to wszystko zamieszczam, udostępniam i będzie można powtarzać. Bernadetko, hejka Olku, wieczorem będzie robione, miłego dnia. Ekstra, Majeczku, hej kochana, hej, hej Majeczku, bardzo miło Cię widzieć. Ale fajnie, że, że, że jesteście, że tak licznie. Ela, dziękuję za komplement, trening super. To ja dziękuję za to, że jesteście ze mną. Super workout, wow, jasne, a jakby inaczej.
Ale mi power włączyłaś. To wy mi włączacie tutaj taki power, że uu, że głowa mała. Moi drodzy, życzę Wam super udanego fit weekendu. Bądźcie aktywni, nie zapominajcie o tym, żeby też się regenerować, czyli zadbać o dobry sen, o zdrowe odżywianie, o to, żeby był dobry nastrój. <laughs> Aga pisze, nie mam gum, ale po wczorajszym wyzwaniu i tak czuję uda. Spróbujcie zrobić to ćwiczenie bez gum. To, te ćwiczenia bez gum też są bardzo, bardzo fajne. Życzę Wam udanego piątunia naszego kochanego. Jesteśmy w stałym kontakcie. Jeszcze dziękuję za wczorajszego <laughs> live'a i za te wszystkie wpadki, które tam się zaliczyły. Ja chyba nie umiem inaczej. Pozdrawiam serdecznie. Mua, mua, mua. Do zobaczenia. Pa. <laughs>